Bracia, widzimy w pierwszym czytaniu apostołów zamkniętych w więzieniu. Ale widzimy, że więzienie nie może ich pomieścić. Tak jak grób nie mógł pomieścić Jezusa. Anioł Pański otwiera drzwi, tak jak usunął kamień z grobu Jezusa i wyprowadza ich. I mówi: idźcie i głoście ludowi wszystkie słowa o tym życiu. Życia zmartwychwstałego Chrystusa nie może zablokować żadna ludzka siła ani groźba. Bóg jest zawsze silniejszy i objawia się w cudowny sposób w życiu tych, którzy Go słuchają i są Mu oddani. Objawia się, uzdalniając ich do dawania świadectwa o Nim. Ta cudowna interwencja Boga dokonuje się właśnie w tym celu, aby pobudzić do dawania świadectwa. Idźcie i głoście ludziom wszystkie słowa o tym życiu. Ja myślę, że Bóg kieruje te słowa również do nas dzisiaj. Ja nie jestem aniołem, ale jeśli w sensie anioł jest posłany, no to też myślę, że Bóg dzisiaj mówi do nas. Idźcie, głoście ludziom wszystkie słowa o tym życiu. W społeczeństwie, które doświadcza śmierci, w czasie, kiedy śmierć zbiera niestety tak obfite żniwo, tu poruszają fotografie tych żołnierzy poległych przed drzwiami kościoła. I to jest przecież tylko jedno z miejsc, gdzie są takie upamiętnienia. A też mam w pamięci żołnierzy, których widziałem na ulicy, rannych. Domyślam się też żołnierzy z beznadzieją, z jakimś rozgoryczeniem w sercu w szpitalach. Kobiety, mamy, żony w depresji. Dzieci, które, pisał Sergiej, moczą się w nocy z lęku, ze strachu. Jedno z nich pyta mamę, kiedy bomba uderzy w nasz dom. To są wszystko objawy śmierci. I w tych warunkach, bracia, mamy głosić słowa o tym życiu, o życiu w Chrystusie, o życiu, które nic i nikt nie zdoła zniszczyć. I mamy je głosić słowem i czynem, publicznie tłumom i dyskretnie pojedynczym osobom, w konfesjonale, w rozmownicy, na ulicy, w szpitalu. Udzielając wsparcia materialnego i przez prosty, życzliwy uśmiech czy gest.
Mamy głosić słowa o tym życiu na różne sposoby. Myślę, że ludzie, to lepiej wiecie, ludzie tego dzisiaj, tutaj na tej ziemi w sposób szczególny potrzebują. Jeśli ta kapituła jest też miejscem wsłuchania się, rozeznawania, czego potrzeba dzisiaj, czego ludzie potrzebują, to tego dzisiaj ludzie tutaj potrzebują. Apostołowie powinni byli być ostrożni, ponieważ właśnie zostali aresztowani, wtrąceni do więzienia. To oczywiste, że to polecenie, które otrzymują, by iść do świątyni i głosić Chrystusa, naraża ich na ponowne uwięzienie. Ale idą. Co sprawia, że pomimo wyraźnego zagrożenia, pomimo ryzyka idą głosić? Ja myślę, że jakaś wewnętrzna wolność, taka postawa serca, która daje odwagę, męstwo, dyspozycyjność, gotowość do wypełnienia każdego polecenia Pana. Ta dyspozycyjność, ta odwaga głoszenia w szczególnie trudnych warunkach, w miejscach, do których nikt nie chce iść, ja myślę, że jest jakąś naszą szczególną charakterystyką jako kapucynów. Papież Franciszek do kapituły generalnej w ubiegłym roku, we wrześniu, więc też do całego zakonu, do nas wszystkich, mówił między innymi takie słowa. Wy, kapucyni, macie opinię ludzi gotowych pójść tam, gdzie nikt inny nie chce iść. I to jest bardzo piękne. W ten sposób jesteście znakiem dla całej wspólnoty Kościoła, powołanej do bycia zawsze i wszędzie misyjną i wychodzącą. Jest to ważny znak, zwłaszcza w czasach takich jak nasze, naznaczonych konfliktami i zamknięciem, gdzie obojętność, egoizm, przemoc wydają się przeważać nad dyspozycyjnością, dzieleniem się, szacunkiem. W tym kontekście wasza gotowość do osobistego zaangażowania się, by odpowiedzieć na potrzeby braci i powiedzieć z pokorną odwagą: oto jestem, poślij mnie, są darem charyzmatycznym. Starajcie się zawsze być tacy, prości, wolni, dyspozycyjni, gotowi zostawić wszystko, aby być obecni tam, gdzie Pan was wzywa. Nie szukając uznania i nie stawiając wymagań, ale z otwartym sercem i ramionami. To będzie wasze ubóstwo.
Idźcie i głoście ludziom wszystkie słowa o tym życiu. Bez lęku, bez kalkulacji, bez zniechęcenia, bez obojętności, bez stawiania warunków. Idźcie i głoście ludziom wszystkie słowa o tym życiu, bo oni tego potrzebują. Bracia, może warto zadać sobie dzisiaj pytanie, co mnie krępuje, co mnie więzi, co zniewala, co mnie paraliżuje, zamyka, zniechęca, lęka. Pan chce nas uwalniać, czynić ludźmi gotowymi do głoszenia, odważnymi, posyłać, jak apostołów. Prośmy Go o tą wewnętrzną wolność i dyspozycyjność, o to męstwo, odwagę. Zdaję sobie sprawę, że to jest męstwo i odwaga męczenników. To jest łaska, nie wysiłek tylko ludzkiej woli. Ale Pan tę łaskę daje także w naszych czasach. Myślę, że jest ona związana z głębokim doświadczeniem miłości Boga, Jego obecności, tu i teraz w moim życiu. Wolność rodzi się w sercu w tej mierze, w jakiej doświadczam miłości i obecności Boga. I o tej miłości Bóg nas dzisiaj zapewnia. Jezus powiedział do Nikodema i do każdego z nas przed chwilą. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tak Cię umiłował, że dał Ci wszystko, samego siebie, w swoim Synu. Tak Cię umiłował, że zrobił i zrobi wszystko, abyś nie zginął, ale miał życie wieczne z Nim na wieki. Odkrycie tej miłości, odkrywanie jej coraz bardziej, rodzi również w nas gotowość oddania dla Niego życia. Uzdalnia do zrobienia wszystkiego, co zapragnie i co poleci, do pójścia gdziekolwiek pośle. Odkrycie tej miłości daje tę siłę i wolność wewnętrzną, którą Paweł wyraża w liście do Rzymian. Ten fragment zawsze jakoś porusza. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby wraz z Nim wszystkiego nam nie darować? Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk, prześladowanie, głód, nagość, niebezpieczeństwo, miecz. Jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
To ta pewność pozwala apostołom bezpośrednio z więzienia iść do świątyni i głosić słowa o życiu w Chrystusie. I tę łaskę Bóg chce udzielać także każdemu z nas, bracia. I ostatnia myśl związana z naszym świętym współbratem, którego dzisiaj czcimy, błogosławiony Benedykt z Urbino. Jest przykładem właśnie takiego ewangelizatora, który ze szczególnym upodobaniem głosi słowo w najtrudniejszych warunkach i miejscach. Biografowie mówią, że nie lubił dużych miast. Wolał małe, schowane przed światem miejscowości, niewielkie miasteczka, które z trudem można odnaleźć na mapach i do których trudno dotrzeć. Słyszeliśmy we wstępie, że w 1600 roku został przydzielony do ekipy ewangelizatorów pod przewodnictwem świętego Wawrzyńca z Brindisi i posłany, aby głosić słowo w Czechach i Morawach, w regionie opanowanym przez herezję husytów. To była szczególnie trudna misja wobec wrogo nastawionego społeczeństwa. Benedykt pełnił ją tam przez 3 lata. Nie wybrał jej sam. Został posłany, ale poszedł. Nie odznaczał się płynnością słowa. Głosił z serca, jak pokorny do pokornych. Jego gotowość do głoszenia w tych trudnych warunkach i owoce jego przepowiadania rodziły się, myślę, z tego właśnie doświadczenia miłości Boga, która widać w apostołów. Z pewnością miał w pamięci i pewnie nieraz medytował słowa, które dzisiaj czytaliśmy albo będziemy czytać w godzinie czytań. To jest fragment konstytucji naszych, pierwszej konstytucji z 1936 roku. Fragment przeczytam, bo pewnie to też w jakiś sposób go kształtowało i mobilizowało. Bracia mówili tak, wtedy pisali. Ewangelizowanie Słowem Bożym za przykładem Chrystusa, nauczyciela życia, jest jednym z najgodniejszych, najbardziej pożytecznych, wzniosłych i bożych urzędów, jakie istnieją w Kościele Bożym i od niego głównie zależy zbawienie świata. A ponieważ wobec nagiego i pokornego Chrystusa są niestosowne słowa wygładzone czy ozdobne, lecz nagie, czyste, proste i pokorne. Przeto zachęca się kaznodziejów, aby wyryli sobie w sercu Chrystusa i oddali Mu się w łagodne posiadanie, tak aby z nadmiaru miłości On był tym, który w nich przemawia. I to nie tylko przez słowa, lecz jeszcze bardziej poprzez czyny. Za przykładem Pawła, doktora narodów, który nie ośmielał się przepowiadać innym jakiejkolwiek rzeczy, jeśli Chrystus najpierw nie sprawił jej w nim.
Ci są wielkimi w Królestwie Niebieskim, którzy najpierw w sobie samych dokonują tego, czego potem innych nauczają i głoszą im. I aby oni sami, głosząc innym słowo, nie stali się godni potępienia, niech co jakiś czas pozostawią nawiedzanie ludu. I wraz z Najsłodszym Zbawicielem wstąpią na górę modlitwy i kontemplacji. I tam niech starają się rozpalić siebie jak serafini Bożej miłości, tak aby sami, będąc dostatecznie gorący, mogli rozgrzewać innych. Niech tam pozostaną tyle, ile trzeba, by napełnieni powtórnie Bogiem dali się porwać Jego mocy w udzielaniu łask Bożych światu. Bracia, dajmy się napełnić Bogiem, Jego miłością, dajmy się porwać tej Jego mocy, aby udzielać Jego łaskę światu i by głosić ludziom słowa o życiu w Nim. Amen.